Witajcie w drugiej części naszej lekcji, w której będziemy budować nasze ułamkowe gospodarstwo. Zaczynamy od podejścia do starego farmera i naciskamy na nim prawy przycisk myszy, żeby zobaczyć, co chce on nam powiedzieć. Witaj, jestem starym farmerem. Czy mógłbyś proszę sprawdzić mój plan na farmę? Jest w skrzyni. Myślę, że dzięki niemu plony będą większe. Teraz przekładamy wszystkie tutaj znajdujące się rzeczy do naszego ekwipunku i możemy zacząć od przeczytania planu naszego farmera. Szybka wskazówka. Jeżeli jesteście na trybie kreatywnym, nie będziecie mogli nabrać wody do wiaderka, które znajdziecie w tej skrzyni. Żeby znaleźć już napełnione wiaderko, musimy wyszukać wiadro z wodą. Po przeciągnięciu tego przedmiotu do naszego paska będziemy mogli korzystać z wody. Przeczytajmy teraz plan farmy. Na tej farmie farmer chciał wyhodować wymarzone rośliny. Wymyślił wspaniały plan. Obszar, na którym chce zasadzić rośliny, ma 8 metrów na 8 metrów. Warto sobie taką liczbę zapisać, jak już czytamy sobie ten plan farmera, możemy zapisać ją sobie na kartce albo na każdym urządzeniu, jakie macie. Czyli zapisujemy, że nasza farma ma mieć 8 metrów na 10 metrów. Za chwilę ja to wszystko zapiszę na tabliczkach i będziemy to widzieć. Więc jakie jest pole jego farmy? Mamy pierwsze pytanie, czyli jakie jest pole. Później plan jest następujący. Podzielić farmę na mniejsze części. Czyli musimy podzielić naszą farmę, tą, która znajduje się za starym farmerem, na części z różnymi roślinami. 3/8 ma zajmować pszenica. Dynie mają zajmować 2/5 jego farmy, 1/4 jego farmy mają zajmować buraki i 2/40 ma zajmować woda. Czy myślisz, że plan starego farmera zadziała? Wyjaśnij swoją odpowiedź. Pomóż staremu farmerowi i wymyśl lepszy plan. Podaj odpowiednie części farmy, jako ułamki dla każdej z części. Pszenica, dynie, buraki. Zbuduj farmę i zrób jej zdjęcie. Jeżeli chcecie, to możecie oczywiście robić zdjęcia aparatem. Ja niestety zdjęć nie będę robił, ponieważ rozwiązujemy tutaj tylko sobie zadania, żeby je wyjaśnić.
Ale skoro jest pytanie, czy myślisz, że plan starego farmera zadziała, to możemy zauważyć, że coś jest w nim nie tak. Nie jesteśmy w stanie teraz tego powiedzieć, bo te ułamki są różne i nie możemy ich w sposób jasny porównać. Dobrze, mamy już wszystko zapisane, ja też mam wszystko zapisane tutaj u siebie i możemy sobie odejść troszeczkę dalej przed domek, żeby sobie policzyć. Rozwiążmy sobie te wszystkie zadania. Były dwa pytania. Pierwsze pytanie to było pole naszej farmy. Miała ona mieć 8 na 10 metrów. Jeżeli liczymy pole danej figury, czyli na przykład tej figury to jest prostokąt, to musimy policzyć jej boki. Oczywiście wzory na te pola są różne, tutaj bawimy się na ułamkach i nie będziemy sobie przytaczać tych wszystkich wzorów, ale żeby Wam ułatwić całe zadanie, to pole tej figury to będzie jeden bok razy jej drugi bok, czyli 8 razy 10, tak jak tutaj sobie zapisałem. Ale zapiszmy sobie pole farmy 8 razy 10, co się równa 80. Żeby to też dobrze wyjaśnić, zapiszmy sobie, jakim ułamkiem są te wszystkie bloczki naszej farmy, czyli 80 na 80 to jest całość naszej farmy, czyli 1. Jeżeli wyjdziemy powyżej tej jedynki, czyli jeżeli przekroczymy ten limit 80 pól, to nie będziemy mieli gdzie zasiać, bo naszemu farmerowi skończy się miejsce na jego farmie, która jest tylko i wyłącznie w obrębie tych drewnianych bloczków. Teraz zapisujemy sobie plan na pszenicę. Plan farmera to było, że 3/8 zajmie pszenica. Jeżeli chcemy porównać do siebie te ułamki, to musimy mieć możliwość dodawania bądź odejmowania nich. Czyli musimy sprowadzić je znowu do wspólnego mianownika. Ale do wspólnego mianownika z czym możemy się teraz zapytać? Ten wspólny mianownik musi być z całym polem naszej farmy, ponieważ ma ona 80 bloczków tutaj i też musimy odzwierciedlić sobie te ułamki jako części farmy. Więc zapiszmy sobie. To jest ten plan na pszenicę i jak znaleźć teraz w tym przypadku wspólny mianownik. Wystarczy, że pomnożymy nasz plan na pszenicę razy 10 dziesiątych, czyli 1 i przez to otrzymamy taki ułamek. 30 osiemdziesiątych według naszego farmera może pójść na pszenicę. Teraz zapiszmy sobie plan na dynię.
Teraz rozpatrzmy plan na dynię. Plan na dynię to 2 piąte i możemy teraz zadać sobie pytanie, jak dojść do tego wspólnego mianownika. Nasz wspólny mianownik to 80. Ale ile razy musimy pomnożyć naszą piątkę, żeby otrzymać to 80? Na to pytanie odpowiemy sobie, jeżeli podzielimy właśnie wcześniejszy mianownik, czyli 80 przez piątkę. Po takim dzieleniu otrzymujemy 16, czyli cały nasz tutaj ułamek musimy pomnożyć razy 16 szesnastych i otrzymamy mianownik, który jest wspólny. To jest rozwiązanie naszego <clears throat> równania. Samemu możecie również rozwiązać to sobie na kartce i zobaczyć, czy waszymi sposobami również wychodzą takie liczby. Teraz zapiszemy sobie plan na buraki. Według farmera buraki mają zajmować 1/4. Znowu możemy zadać sobie pytanie, jak to zrobić, jak dostać ten wspólny mianownik, ale musimy zrobić to samo, co w poprzednim przypadku, czyli podzielić 80 przez 4. Otrzymamy liczbę 20 i teraz jeżeli pomnożymy nasz ułamek przez jedynkę, czyli przez 20 dwudziestych, tak jak to robiliśmy wcześniej, to dostaniemy przekształcony ułamek, jego inną wersję, która będzie wynosić 20 osiemdziesiątych. I ostatnia część, czyli woda. Miały to być dwa pola z 40. I teraz już rozwiązanie tego wspólnego mianownika jest dużo prostsze, ponieważ wystarczy, że wykonamy takie równanie. Ok, nie wiem, czy już zauważyliście, ale gdy tak sobie popatrzymy na to wszystko, to możemy dojść do wniosku, że coś tutaj nie gra. Skoro pole nasze farmy równa się 1 i jest to 80 osiemdziesiątych, to dlaczego nagle tutaj możemy mieć aż tyle pól wykorzystanych? Bo jeszcze, żeby to wszystko lepiej zobaczyć, napiszmy sobie sumę. Czyli po sprowadzeniu już do tego wspólnego mianownika to wszystko powinno być bardzo proste, ponieważ pierwszy to jest 30 osiemdziesiątych, plus 32 osiemdziesiąte plus 20 osiemdziesiątych plus 4 osiemdziesiąte równa się. I teraz sobie liczymy. Możecie na przykład policzyć to równanie na kartce, czyli 30 plus 32 to się równa 62, plus 20 równa się 82 i plus 4 równa się 86. Zgadza się. Ale 86 to tylko i wyłącznie nasz licznik. Nasz mianownik pozostaje niezmienny, czyli nasz cały ułamek to 86 osiemdziesiątych, więc wszystkie bloczki, które chciałby wykorzystać nasz stary farmer, to aż 86. I teraz możemy się zapytać, czy to się uda? No niestety nie. Możemy wykorzystać tylko 80 bloczków, nie więcej. Czyli odpowiadając na to kolejne pytanie, czy plan farmera jest dobry? Nie, niestety nie jest dobry. Brakuje mu 6 bloczków aż i musimy teraz przerobić jego plan na plan troszeczkę lepszy. Moim zdaniem te 4 bloczki wody powinny nam mniej więcej wystarczyć, ale musimy odjąć tutaj po którymś bloczku z planu na dynię albo z planu na buraki. Czyli możemy teraz sobie postawić tutaj plan na pszenicę i napisać sobie nasz plan na pszenicę i powiedzieć, że pszenica będzie zajmowała 28 na 80 bloczków. Czyli będzie zajmowała taki ułamek. Później nasz plan na dynię też zmniejszymy o 2, czyli będziemy mieli 30 na 80 bloczków, czyli nasze dynie będą miały taki ułamek. I ostatni 18, oj, przepraszam, nasz plan na buraki i będzie to 18 osiemdziesiątych. Woda zostaje taka sama i możemy zrobić sobie teraz sumę. Więc zapisaliśmy, że 28 osiemdziesiątych plus 30 osiemdziesiątych plus 18 osiemdziesiątych plus 4 osiemdziesiąte równa się I rozwiązaniem naszego równania jest, teraz sobie liczymy, 18 plus 4 równa się 22, 22 plus 28 równa się 50 i 50 plus 30 równa się 80, czyli 80 osiemdziesiątych, co równa się 1, tak samo jak ułamek naszej farmy. Dobrze, po takich obliczeniach jesteśmy w stanie pokazać, w jaki sposób mamy zagospodarować tą farmę, ale teraz <clears throat> możemy ją rozwiązać i zbudować tutaj. Budujemy teraz naszą farmę. Przejdźmy zacznijmy od tego, że na środku gdzieś tutaj powinniśmy umieścić źródełko, powiedzmy to sobie, z naszą wodą, ponieważ takie źródełko dobrze rozprowadzi tą wodę na wszystkie strony i dzięki temu nasze rośliny będą mogły rosnąć. Następnym etapem jest po prostu zrobienie gruntu pod nasze tutaj roślinki. Czyli musimy doprowadzić do takiego samego wyglądu wszystkich pozostałych pól. Super, po takim przygotowaniu farmy jesteśmy nawet w stanie zauważyć, że to nasze źródełko dobrze działa, ponieważ nasze pola się nawadniają. I teraz możemy zerknąć na nasz plan, czyli jak musimy zasiać nasze rośliny. Zacznijmy od pszenicy. Pszenica to nasiona, zwykłe nasiona. Nasiona dyni i nasiona buraka już są jasne, ponieważ są normalnie podpisane. 28 pól musimy zająć naszą pszenicą. Dobrze, mamy teraz 28 pól, ale żeby łatwo nam było rozróżnić, to dodamy mączki kostnej, żeby przyspieszyć wzrost naszych plonów. Ok, teraz dokładnie widzimy, gdzie mamy pszenicę. Jaki jest dalszy plan? Zrobimy teraz buraki, ponieważ będzie nam wygodniej, czyli 18 osiemdziesiątych muszą zająć buraki. Pozostało nam 30 naszych tutaj miejsc na dynie. Udało nam się wyhodować już wszystkie dynie. One potrzebują trochę czasu, żeby wyrosnąć. Wszystkie te pola, które tutaj obsadziliśmy, to jest nasz ułamek, który został przewidziany w naszym planie, czyli 30 osiemdziesiątych.
Dziękuję za obejrzenie drugiej części tej lekcji. Zapraszam do subskrypcji i zostawienia łapki w górę pod tym filmem, żebyśmy wiedzieli, że one Wam się podobają. I już niedługo opublikujemy część trzecią, w której rozwiążemy sobie resztę zadań. Zapraszamy.